Joanno, ty jesteś niezwykle dobrą osobą, a ostatnio spotkała cię bardzo przykra sytuacja. Spotkała cię tak naprawdę w drodze do Polski, zostałaś okradziona. Czy to jakoś zmieniło twoją wiarę w ludzi?
Znaczy wiesz, dużo robię, wiesz, z tymi ze zwierzętami, dużo właśnie takich rzeczy, angażuję się, że nieraz mi ciężko właśnie wierzyć w ludzi, dlatego się trzymam blisko moich ludzi, których ja znam, co są szczerzy, ale chcę wierzyć dalej. I wiesz, takie momenty, niestety są dobrzy ludzie, są niedobrzy ludzie i ja wierzę w karmę i mam nadzieję, że wiesz, złapią tą osobę, co to zrobiła, ale najważniejsze, że jest zdrowie, a to wszystko takie materialistic rzeczy, to wiesz, zawsze można sobie kupić buty albo wiesz, na pewno będzie jakieś, ktoś będzie odpowiedzialny za to, ale najważniejsze, żeby wiesz, żeby było zdrowie, być szczęśliwym.
Otrzymałaś wsparcie od fanów?
Tak, znaczy wiesz, i co jest, i też jak pisałam na social media, to też właśnie dużo fanów mówili, że w Nowym Jorku też im się coś takiego stanęło, że po wiesz, ja leciałam przez Texas, przez Nowy Jork do Warszawy i mówili, że właśnie tam w tym lotnisku w Nowym Jorku, że im to też się stało. To było, wiesz, troszkę podejrzana sytuacja, że tam w ogóle nie sprawdzają, kogo biorą do pracy, ale fani, wiadomo, będą wspierać, bo są kochani i wiesz, niektórzy się stresowali, że ojejku, to co ubierzesz na finał, ale bardzo miłe, wiesz, jak cię wspierają.